ósmego lipca prawie cała populacja świata, czyli aż dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludności, znajduje się w zasięgu światła słonecznego. O tym, czym jest to zjawisko, opowie Anna Gerke.
Ziemia, krążąc po swojej orbicie w zależności od miejsca, w którym się znajduje, raz jest lepiej doświetlona na półkuli północnej, a raz na półkuli południowej. W lipcu najbardziej oświetlona jest półkula północna i to właśnie dziś prawie każdy z nas może cieszyć się promieniami słońca, a godzina szczytu globalnego oświetlenia wybiła o trzynastej piętnaście.
Jak się weźmie pod uwagę rozkład zaludnienia na Ziemi, gdzie jest więcej, gdzie mniej ludności, wiemy, że na północnej półkuli jest więcej niż na południowej. No i jeśli się weźmie pod uwagę właśnie ten moment, o którym wspomniałem, to właśnie wtedy dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzkości doznaje nasłonecznienia.
Oznacza to, że promienie słoneczne docierały do około ośmiu miliardów ludzi w Ameryce Północnej, Ameryce Południowej, w Europie, Afryce i Azji. U zaledwie jednego procenta ludzkości panowała w tym czasie noc, na przykład w Australii czy Nowej Zelandii. Inna ciekawostka. Istnieje coś takiego jak zjawisko zimowe, kiedy mniej więcej siedemdziesiąt procent światowej populacji naszej planety doświadcza mniejszej ilości światła.
W grudniu bardzo duża liczba mieszkańców jest pozbawiona tych promieni słonecznych, które oświetlają lepiej półkulę południową, która jest troszeczkę mniej zamieszkała niż półkula północna.
Paradoksalnie w lipcu może najwięcej światła dociera do największej liczby mieszkańców, ale to właśnie w lipcu Ziemia znajduje się najdalej od Słońca. Anna Gerke, Republika.